W studiu telewizyjnym Niedzieli witamy dzisiaj księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego.
Szczęść Boże na początku nowego pięknego miesiąca maryjnego.
Cieszymy się bardzo z obecności księdza arcybiskupa, który jest gospodarzem nie tylko w niedzieli, ale w duchowej stolicy Polski. Dlatego pozwolę sobie zadać takie pytanie. Co się stało na Jasnej Górze trzeciego maja dwa tysiące szesnastego roku? Bo ksiądz arcybiskup najlepiej nam przekaże te informacje, a jeszcze wcześniej co się stało we Lwowie dziewiątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku.
Kiedyś Ojciec Święty Jan Paweł drugi powiedział, że my jesteśmy na ordynansie u Maryi, cytując literaturę naszą, ale teraz mogę odpowiedzieć pani redaktor i wszystkim tutaj telewidzom, że jestem ministrem w służbie Królowej Polski i dlatego bardzo się cieszę, że kolejną, czyli już trzecią stacją Narodowego Dziękczynienia za tajemnicę chrztu naszego narodu przed tysiąc pięćdziesięciu laty była właśnie Jasna Góra i była nasza i wspólna matka, którą czciliśmy również i w Gnieźnie, i w Poznaniu przy jej obrazie jasnogórskim, który wędruje po całej ojczyźnie. Ale tutaj rozumiemy i to przeżywaliśmy, że jest pewna kulminacja, która powraca do tych aktów ślubowań zarówno z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego, jak i z milenijnego aktu oddania tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. Ta uroczystość, ona może zaskakuje pewną nowością, bo rzeczywiście został opracowany nowy akt zawierzenia, który wypowiadał ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki jako nasz przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, ale ten akt zawierzenia będzie odczytywany, jak wierzymy, w naszych wspólnotach parafialnych po to, żeby zapoznać się z pewnymi kolejnymi zobowiązaniami i akcentami, które na dzisiaj wynikają z naszego ducha odpowiedzialności za siebie i za następne pokolenia Polaków.
W niedzieli mieliśmy taką możliwość, że szybko zamieściliśmy właśnie ten nowy akt zawierzenia Matce Bożej, który był odmawiany trzeciego maja na Jasnej Górze, ale niespodzianka, mamy również ten wspomniany akt z Lwowa i tam ksiądz arcybiskup, za co bardzo jesteśmy wdzięczni, powiedział nasze jestem, pamiętam, czuwam w imieniu narodu polskiego.
Tak, ja bardzo się cieszę, jestem wdzięczny księdzu arcybiskupowi Mieczysławowi Mokrzyckiemu za zaproszenie mnie do celebracji Eucharystii, tam właśnie w katedrze lwowskiej, z racji trzysta sześćdziesiątej rocznicy ślubów króla Jana Kazimierza. Oczywiście ta rocznica się przesunęła z dnia pierwszego kwietnia na dziewiątego kwietnia, dlatego że pierwszego kwietnia jeszcze był związany z tym czasem oktawy paschalnej i trudno by było to wszystko tak dobrze powiązać. Dlatego cieszę się, że wobec zarówno księdza arcybiskupa, kilku biskupów zarówno z Ukrainy, jak i z Polski, wobec przedstawicieli najwyższych władz państwowych, a więc Sejmu i Senatu, i grupy posłów, i grupy pielgrzymów z Polski, mogliśmy potwierdzić i można powiedzieć jakoś duchowo złączyć się z tymi pokoleniami, które tam rzeczywiście przed wielu laty klęczały na tamtej ziemi przed tym obrazem Matki Bożej Łaskawej, żeby dziękować Bogu z jednej strony za już zwycięstwo, które się dokonało poprzez obronę Jasnej Góry, i to podkreślamy opatrznościowe zwycięstwo, bo ta garstka tutaj Paulinów i obrońców wobec całego tutaj zespołu różnych powiązań, wrogów zewnętrznych, jakim byli wtedy Szwedzi, ale i wewnętrznych. To trzeba sobie to również przypomnieć, że zdrada również była i po stronie wtedy naszych również rodaków, że Jasna Góra się obroniła i wtedy Jan Kazimierz miał jasny kierunek, gdzie trzeba szukać szans dla przyszłości narodu. I dlatego obok aktu religijnego wiemy, że w tym akcie ślubowań była sprawa poprawienia bytu zarówno ludzi, którzy naszą ojczyznę stanowili, różnych stanów, wyzwolenia ich z tego czy innego, bym powiedział, kryzysu ekonomicznego, bytowego, ale z całą świadomością, że te wady narodowe, które nieraz przecież nas bardzo mocno upokarzają, muszą być ciągle przezwyciężane. I bez pomocy Boga jest to zadanie nie do zrealizowania. Dlatego cieszę się, że mogłem wypowiedzieć słowa również klęcząc przed obrazem Matki Bożej Łaskawej razem z arcybiskupem Mieczysławem, że przychodzimy tutaj z różnych stron Polski, żeby powtórzyć zarówno tamtego ducha oddania, jak i wypowiedzieć te słowa jestem, pamiętam, czuwam, które czynimy tutaj żywymi słowami obecności i oddania na Jasnej Górze codziennie.
Można powiedzieć, że przeszliście królewskim szlakiem króla Jana Kazimierza. W dodatku ten nowy akt został wypowiedziany w miejscu, gdzie Matka Boża została ogłoszona królową Korony Polskiej. Także bardzo dużo mamy tych historycznych, symbolicznych znaków.
Tak, do tego aktu nawiązywaliśmy już wielokrotnie, ale trzeba powiedzieć, że bardzo się cieszę, że jeszcze w poprzednim moim miejscu posługi, a więc w Zamościu i Lubaczowie, ja dotykałem wprost poprzez i serce, i oczy, i ręce tej tajemnicy poprzez właśnie kopię obrazu Matki Bożej Łaskawej, która tam jest umieszczona w przepięknej kaplicy w konkatedrze w Lubaczowie, a sam oryginał również był przewieziony w czasach już właśnie końcowych lat okupacji i tej nowej okupacji sowieckiej, przewieziony z Lwowa do Lubaczowa. I tam razem z sarkofagiem, trumienką błogosławionego Jakuba Strzemie był przez wiele lat po prostu obecny w tej bardzo oryginalnej formie. I dzisiaj, co prawda, on jest umieszczony w kaplicy i w katedrze wawelskiej, ale to niemniej jest ta sama matka, ten sam wymiar naszej służby i naszego wsłuchiwania się w jej wstawiennictwo i w jej słowa, które wypowiada do nas jako takie czy inne zobowiązania.
A przez osobę księdza arcybiskupa również ta ziemia lubaczowska została bardzo pięknie włączona w ten szlak królewski. Bardzo dziękujemy za to spostrzeżenie.
Tak, ale zawsze w poczuciu służby. To przyznam, że niezależnie od tego, czy jestem na Jasnej Górze, czy tam właśnie we Lwowie, to w poczuciu pewnego posłuszeństwa Panu Bogu, co mam odczytywać i jak wobec tej grupy ludzi, którzy wtedy też byli zebrani w naszej wtedy katedrze dawnej lwowskiej, ale i poprzez tutaj dziękujemy i telewizji Trwam, i ojcu dyrektorowi, że nie tylko osobiście też był na tej Eucharystii, ale poprzez transmisję telewizyjną upowszechnił ten nasz akt kultu i czci Matki Bożej i oddania. I tutaj powiem, że bez tego takiego przedłużonego w tym wypadku aktu, to ta rocznica może by gdzieś nam umknęła znowu w niszy historii. A przecież do tego aktu królewskiego odwoływaliśmy się zarówno teraz na Jasnej Górze, jak i we wcześniejszych ślubach.
I właśnie w tym kierunku teraz pójdziemy. Zaczęło się w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku i później mieliśmy trzechsetną rocznicę ślubów królewskich. Kardynał Stefan Wyszyński przygotował śluby, tekst aktu zawierzenia na tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok, później kontynuacja tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty i to wszystko mieliśmy okazję podsumować na Jasnej Górze, gdy przez dziewięć miesięcy przygotowywaliśmy się do tego ważnego dnia trzeciego maja bieżącego roku. Były to słynne debaty jasnogórskie, które ksiądz arcybiskup otwierał podczas liturgii, przypieczętował też tą ostatnią liturgią, uczestniczył bardzo czynnie w jednej z debat, a w taki sposób wspomagający we wszystkich debatach. Czy możemy tak krótko te debaty podsumować, bo to była próba dokonania rachunku sumienia. Czy udało nam się to?
Ja dzisiaj dziękuję Bogu za sam zamysł, który się zrealizował i to z pomocą łaski Bożej i tutaj obok obecnych i generała zakonu, ojca przeora, ojców definitorów, a zwłaszcza ojca również Mariusza Tobulskiego i ojca Michała Legana. Ten zamysł został, bym powiedział, wypracowywany z miesiąca na miesiąc, bo zawsze stawialiśmy sobie pytanie, co można jeszcze uczynić, żeby ten raport uczynić takim żywym. Bo tutaj chodzi o to, żeby nie było tylko powtórki samego, bym powiedział, ślubowania, ale żeby to umieć przełożyć na nowy język. A co to oznaczało? Właśnie poprzez zaproszenia różnych grup społecznych, rodzinnych, kościelnych, hierarchów kościelnych i tak dalej, to myśmy naprawdę zrobili sobie taki narodowy rachunek sumienia, który, o którym jest mowa w ślubach wcześniejszych tutaj wspomnianych. I dlatego te materiały, które są już dostępne, również poprzez przekaz Niedzieli jako jednego z głównego współpatrona medialnego, czy później poprzez przekaz telewizyjny, również i telewizji Niedziela. Bardzo za to dziękujemy, za wszelkie przywoływane obrazy w trakcie raportu, bo one były czymś bardzo potrzebnym i żywym. To myślę, że ja znowu posłużę się tym słowem. To był opatrznościowy zamysł, który, mam nadzieję, wyda owoce nie tylko jako świadectwo naszego przygotowania, ale kształtowania i tej nowej elity po prostu świadomych i wolnych katolików, którzy zrozumieją jeszcze raz, że ta droga maryjna, którą wypracowali nam i wskazali święty Jan Paweł drugi i sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński, jest naszym charyzmatem, czyli po prostu to nie jest dar, który się utrzyma sam przez się, ale on wymaga osobistego wysiłku po to, żeby stał się darem dla innych.
Tak, i jednocześnie zauważyliśmy, że mamy wielkich przewodników, kardynała Stefana Wyszyńskiego i Jana Pawła drugiego, którzy dalej mogą nas prowadzić, prawda? Mamy źródła, do których sięgamy i tam tych orędowników w niebie już w tej chwili. To też wychodziło na debatę.
Ja myślę, że ta tajemnica, która teraz będzie naszym udziałem, mianowicie w niebowstąpienia Pańskiego, ona przypomina nam o bliskości nieba i ziemi. I właśnie ci dwaj przewodnicy, oni, tak mówiąc słowami Benedykta szesnastego, odeszli od nas z rzeczywistości ziemi, ale się nie oddalili.
I oni w tajemnicy obcowania świętych z pewnością y, przyczyniają się przed Bogiem i przez pośrednictwo Maryi za nami. I krótko mówiąc, niech nas tak dalej pilnują i niech nam rzeczywiście inspirują poprzez łaski Ducha Świętego nowe drogi, nowe pomysły, bo w zawierzeniu Panu Bogu chodzi o wierność łasce, którą otrzymujemy, zarówno w sposób indywidualny, osobisty, jak i również narodowy i tym samym poszerzając przestrzeń Kościoła jako Kościoła tajemnicy powszechnego.
Tak, i kardynał Stefan Wyszyński mówił, że na jasnogórskiej drodze się nie zawiódł i my chyba teraz po tych podsumowaniach możemy też tak powiedzieć i tym bardziej wytrwale iść tą jasnogórską drogą. Zresztą wczoraj na szczycie jasnogórskim ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki też wskazał nam na kardynała Wyszyńskiego, który wytrwale szedł tą drogą i to, co w tej chwili osiągnął, czyli sługa Boży, prawda, to jest sygnał, że tą drogą trzeba iść.
I ufamy, i ja tutaj zachęcam i naszych współbraci i siostry, i siebie samego do coraz głębszej i ufnej modlitwy o beatyfikację sługi Bożego kardynała Wyszyńskiego, bo jego zarówno ta maryjność, jak i miłość społeczna, która wyrażana jest i realizowana w Kościele, ona jest nam dzisiaj bardzo potrzebna. To, co mówimy, że nie będzie jedności narodu, nie będzie wspólnego wysiłku dla przyszłości bez pomocy Bożej. A na tej drodze Maryja jako Królowa Polski i nasza Matka i pośredniczka jest nam bardzo, bardzo potrzebna.
Jeszcze chciałam prosić księdza arcybiskupa o pochylenie się nad nowym aktem zawierzenia, tym z trzeciego maja dwa tysiące szesnastego roku, żeby nam wskazał takie punkty, o których powinniśmy zawsze pamiętać i być może uczynić ten akt też takim stałym tekstem, do którego będziemy każdego dnia wracać.
Ja może tak powiem prowokacyjnie, ale wczytując się w ten akt oddania i odmawiając razem z księdzem arcybiskupem Gądeckim, zastanawiałem się, ile tam jest treści w tym nowym akcie, który zawdzięczamy Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu, a ile jeszcze kardynałowi Wyszyńskiemu. Bo te dwie postaci, one oczywiście dzisiaj dla nas są czymś zrozumiałym, że one się dopełniają, one nas wzajemnie uczą, ale o ile te pierwsze akty ślubowań, czyli pięćdziesiąty szósty, sześćdziesiąty szósty, były naprawdę tym autorstwem wprost kardynała Stefana Wyszyńskiego, to później i kardynał Wojtyła uczył nas troszeczkę takiego już nowego spojrzenia. I ja teraz powiem, że w tym akcie nowym jest bardzo mocno podkreślana podmiotowość każdej ludzkiej osoby. I dlatego to, co dzisiaj stanowi nieraz pole dyskusji no powiem, bezpodstawnej o początku życia człowieka, to tutaj my na płaszczyźnie wiary nie mamy żadnych wątpliwości. Od momentu poczęcia jest ingerencja również Boża w tym akcie stwórczym, aż do naturalnej śmierci jest życie człowieka, który się poczyna, ale odtąd zaczyna już żyć na wieczność. I dlatego ta droga obrony godności każdego poczętego życia jest dla nas nie jedną z dróg. To jest konieczność życiowa. I to jest tak, jak podkreślał święty Jan Paweł drugi, to nie jest świada- sprawa światopoglądowa, czy jakiegoś, bym powiedział, kierunku filozoficznego czy teologicznego. To jest sprawa praw człowieka. I dlatego śluby jasnogórskie i te wcześniej, i ten dzisiejszy można nazwać naprawdę jasnogórską drogą praw człowieka i każdego Polaka. Dlatego to przypomnienie o tych początkach życia, tej podmiotowości, osobowości jest czymś, co musimy tak na nowo zrozumieć i przeżyć w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach również parafialnych i kościelnych.
Tak, a pamiętajmy, że Jan Paweł drugi nazwał Jasnogórskie Śluby Narodu Kartą Praw Człowieka, Polską Kartą Praw Człowieka, czyli mamy tutaj w słowach księdza arcybiskupa kontynuację.
I dwie jeszcze sprawy, pani redaktor, są w tym nowym akcie godne podkreślenia, bo rzeczywiście my nie mówimy tylko o samej duchowej stronie, czyli religijnej, więzi z Bogiem, ale i pomiędzy sobą. Czyli to jest współodpowiedzialność za ludzi, którzy dzisiaj cierpią, którzy dzisiaj są pozbawieni pracy, którzy potrzebują jakiejkolwiek pomocy. Na swój sposób dobrze, że w tym akcie nie ma jakiegoś takiego bezpośredniego wprost odniesienia do sprawy imigrantów, czyli powiedzmy to, co w mediach dzisiaj jest bardzo ostro pokazywane, zwłaszcza tych mediach komercyjnych, prywatnych, że my jako naród nie jesteśmy, powiedzmy, otwarci na przyjęcie uchodźców i to z takich czy innych dramatycznych sytuacji. Wprost odwrotnie. My mówimy tutaj o miłości społecznej, a więc odpowiedzialności za ludzi, którzy są w jakiejkolwiek sytuacji dramatycznej i potrzebują naszej pomocy. I nasza ostrożność, a jednocześnie otwartość pokazuje poczucie odpowiedzialności, bo to nie jest tylko sprawa na dziś, to jest sprawa przyszłości. I dlatego tutaj brońmy się i w tym akcie to też w jakiś sposób jest wyrażone, że Narodowość nasza, czyli po prostu patriotyzm, zobowiązuje nas do miłości ojczyzny, bo to wychodzi z przykazania czwartego miłości ojca i matki, ale jednocześnie nie oznacza zamknięcia się na innych i na inne narody czy osoby potrzebujące, tak jak mówiłem, pomocy jakiejkolwiek. Dlatego strzeżmy się zarówno szowinizmu, nacjonalizmu, ale i kosmopolityzmu, który nam znosi pojęcie narodu gdzieś na boki i każe być tak otwartym, czyli tak naiwnym na wszystkich, którzy tylko, powiedzmy, do nas przychodzą. I proszę zauważyć to, co ja ostatnio czytam, że pani Mogherini jako przedstawiciel Unii Europejskiej straszy narody Europy, które nie przyjmą takich czy innych ilości karami finansowymi i to olbrzymimi sumami, no to jest zaraz, to nie już jest wspólnota, to już jest, bym powiedział, pewnego rodzaju determinacja, która łączy się już z karaniem wprost. A czym jest, przepraszam, że poszerzam temat, pani redaktor, a czym jest sprawa wygrana w sądzie norweskim ludobójcy, jakim jest Breivik? Czyli do jakiej linii mamy dojść, żeby po prostu znowu zrozumieć prawa człowieka i odpowiedzialność za osobiste życie i za życie drugiego człowieka. I mamy chronić, powiedzmy, rzeczywiście ludobójców po to, żeby powiedzieć, jak jesteśmy tolerancyjni i jak jesteśmy znowu bardzo ludzcy? To są pytania otwarte i dlatego ten akt oddania, niech on będzie kolejnym, bym powiedział, etapem formacji naszych rodzin, ale i wezwaniem do modlitwy, żebyśmy umieli rozpoznawać, co jest prawdziwe, co Bogu przyjemne, co jest doskonałe, a odrzucić to, co jest manipulacją i fałszem.
Księże arcybiskupie, pozostaje nam przylgnąć do Maryi, a jako naród, ponieważ jest to akt narodowy, całym narodem przylgnąć do Maryi i pamiętać, że jest to nie tylko kwestia uroczystego zapoznania się z aktem i odczytania, ale w tej chwili zadania, które powinniśmy realizować. I możemy powiedzieć, tak jak na ostatniej debacie, te ostatnie słowa, weź w opiekę naród cały, prawda? Słowa z aktów zawierzenia.
Tak, z tym, że na pojęcie narodu składa się oczywiście również prawda o konkretnym człowieku, czyli ta podmiotowość każdego z nas i powiedzmy plan Boży, który się realizuje w nas i przez nas, dopiero daje nam wspólnotę. I dlatego tutaj jeszcze raz y, chciałbym bardzo mocno podkreślić, że y, Psalm sto trzydziesty dziewiąty, który pokazuje nam opatrznościową troskę o każdego człowieka, bo mówi, że Ty znasz mnie, kiedy jeszcze pod sercem matki nabierałem kształtów. Nie tajna Ci była moja istota, niż nim chociażby jeden dzień zaistniał. I teraz, Boże, strzeż mnie, żebym szedł drogą prawą, a żebym nie zbłądził. To są nasze właściwie codzienne prośby z tą świadomością, że jesteśmy w rękach Boga. I tutaj, kiedy mówię o tym psalmie, to nie sposób nie przypomnieć znowu tego naszego wielkiego przewodnika, jakim jest święty Jan Paweł drugi, który w notatkach rekolekcyjnych biskupich zapisał: jestem bardzo w rękach Boga. I to ta świadomość, ona musi nam towarzyszyć przy tym nowym zgłębianiu i wypowiadaniu aktów oddania Panu Bogu przez pośrednictwo Maryi, to wtedy zrozumiemy, że jakiekolwiek zadanie, które będzie trudne, ale będzie do zrealizowania i z pomocą Bożą będziemy szczęśliwi, że je uda się doprowadzić do końca.
To jeszcze dołożę, Ojczyzna Bogiem silna. I możemy powiedzieć amen.
Tak, potwierdzam.
<laughs> Księże arcybiskupie, z ostatniej chwili, zanim spotkaliśmy się w studiu, nasz autor, pan Grzegorz Polak, przysłał swój felieton, to tak terminowo właśnie dzisiaj miał przysłać, tytuł Trzeba to podjąć na nowo. Przeczytam tylko pierwsze słowa, pierwsze zdania. Przeglądam po raz ostatni przed oddaniem do druku spisaną przeze mnie spowiedź ojca Jerzego Tomzińskiego, ukazującą historię ostatnich osiemdziesięciu lat Jasnej Góry widzianą oczami tego cudownego zakonnika. Dochodzę do momentu, kiedy ojciec Jerzy wspomina złożenie na Jasnej Górze trzeciego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku podczas głównych uroczystości milenijnych aktu oddania Polski w macierzyńską niewolę Maryi za wolność Kościoła w Polsce i na świecie. Były generał zakonu Paulinów kończy swoje wspomnienie słowami: Po co to przypominam? Bo uważam, że te hasła są nadal szalenie aktualne. Nic, tylko dzisiaj to powtórzyć. Trzeba to podjąć na nowo. I myślę, że ojciec Jerzy Tomziński był wczoraj bardzo szczęśliwy, że zostało to podjęte na nowo i na, księdze, na ręce księdza arcybiskupa, wszystkim biskupom my, jako lud wierny, dziękujemy, że podjęliście na nowo ten akt. A ojciec Jerzy Tomziński to jest ten ojciec, który złożył na akcie milenijnym swój podpis.
Bardzo się cieszę takim wyznaniem również, które zostało, wydaje mi się, bardzo ciepło odebrane, kiedy przed błogosławieństwem kończącym Eucharystię na szczycie ksiądz arcybiskup powiedział, że stałem tutaj, pod tym szczytem jasnogórskim, właśnie te pięćdziesiąt lat temu, jako młody chłopak, jeszcze przed maturą. I mówi, dzisiaj potwierdzam, jak Pan Bóg mnie przeprowadzał Po to, żebym dzisiaj stanął wobec was w tej roli, którą mam. Czyli on już wprost nie odwołał się do postaci wielkiego prymasa, że dzisiaj ja jestem, prawda, przewodnikiem, no, chociaż jest prymas Polski też obok mnie i tak dalej, nuncjusz apostolski i wszyscy inni, ale w tym akurat wypadku, kiedy pokazuje znów opatrznościową drogę, jak nas Pan Bóg przygotowuje do pewnych zadań, które w Kościele później trzeba podjąć i przyłożyć swoją rękę, czy to dla formacji, czy dla błogosławieństwa. I proszę mi pozwolić jeszcze wspomnieć kolejnego biskupa, którym jest biskup Ignacy Dec ze Świdnicy, który mi wcześniej ze wzruszeniem jeszcze w zakrystii powiedział, że słuchaj, ja pięćdziesiąt lat temu byłem jako młody kleryk w sutannie, a że byłem, powiedzmy, też wysokiego wzrostu, to wtedy zabezpieczałem linię przejścia kardynała Wyszyńskiego do ołtarza, żeby ten tłum, który napierał na, na, na kardynała, żeby po prostu no, nie doprowadził do takiej czy innej tam powiedzmy trudnej sytuacji. I mówi, ja dzisiaj wracam po pięćdziesięciu latach jako świadek i mówi, mam zapiski z tamtego czasu, które sobie notowałem y, dla swoich przeżyć i dla jakiegoś świadectwa. I ja tylko powiedziałem, że proszę to spisać. I mówię, przekazuj, bo jesteś żywym świadkiem tamtego i dzisiejszego wydarzenia, czyli jesteście świadkami tego pomostu, który jest poprzez pokolenia.
Bardzo dziękuję również za te szepty w zakrystii, za całą rozmowę, która stanowi bardzo ważne podsumowanie wczorajszego dnia. Już wiemy, co się działo wczoraj na Jasnej Górze. Bardzo dziękujemy. Naszym gościem był ksiądz arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski, przewodniczący Rady do Spraw Środków Społecznego Przekazu Konferencji Episkopatu Polski.